Cześć, czołem, Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Piwo prosto z browaru Milicz. Kto śledzi vloga, ten wie, że był live z wielkiego otwarcia e, browaru Milicz e, i będąc tam na miejscu nie tylko spróbowałem piw e, lanych e, z kija, ale również e, zaopatrzyłem się w butelkę Summer Time z browaru Milicz, e, czyli sesyjne I P A. Session I P A Summer Time. Lekkie piwo, myślę, że bardzo adekwatne na ten sezon. Co na jego temat możemy przeczytać? jedenaście przecinek trzy Plato, alkohol cztery przecinek sześć procent. Nie mamy, a przynajmniej ja nie widzę tutaj nigdzie informacji na temat goryczki. Jeśli chodzi o składniki, mamy wodę, słód jęczmienny, pale ale, chmiel i drożdże. E, Piwo niefiltrowane, niepasteryzowane, data przydatności dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Skład bardzo zdawkowy, bardzo ogólnikowy, nie mamy podanych odmian chmielu, a więc detali, które gdzieś tam no, w przypadku takiego piwa są istotne, ale to jest powiedzmy polityka, która część browarów, również browarów rzemieślniczych cechuje, że te składy są podane w taki dość ogólnikowy sposób. Jeśli chodzi o cenę tego piwa, nie wiem, czy w ogóle wziąłem paragon, szukałem go dzisiaj, ale nie mogłem znaleźć. Wydaje mi się, że dziewięć złotych, ale nie dam głowy. Nie dam głowy. Kupowane na miejscu w browarze, w sklepie jakby firmowym, który tam funkcjonuje i wydaje mi się, że też na co dzień jest możliwość tam napicia się piwa z beczki. Tego nie wiem na pewno. Wiem, że są krany uszykowane i były na, na otwarciu krany i wyglądały tak, jakby były tam na stałe. Więc możliwe, że można sobie po prostu kupić piwo. Tam jest zresztą przestrzeń. Może będzie można nawet je tam wypić na miejscu. Nie wiem dokładnie. W każdym razie ci, którzy są w Miliczu lub w okolicach, mogą to zweryfikować. Ja nabyłem butelkę Summer Time. Raz jeszcze rzut oka na etykietę. Tak się ona prezentuje. Piwo, myślę, bardzo świeże, kupione na miejscu, kupione w browarze w dniu wielkiego otwarcia. Czarny goły kapsel, więc tutaj nie mamy, e, nie mamy rewelacji. Nie mam niestety szkła firmowego, dlatego że jeszcze nie ma szkła firmowego, e, jak mi powiedziano, ale docelowo wierzę, że będzie. Co w aromacie z butelki? No, jest nowofalowo, e, czuć fajne nuty takie tropikalne, też delikatnie żywiczne, ale bardziej to są jednak owoce tropikalne. Mango tutaj czuję, e, taka fajna, dojrzała, tropikalna nuta. Dość słodko, nawet bym powiedział, że idzie trochę ten aromat w takie, w takie cukierki owocowe wręcz, dlatego że jest naprawdę słodko-owocowo.
No, fajnie to pachnie. Fajnie to pachnie z butelki. Zobaczymy, jak będzie po przelaniu do szkła. Piwo jest yy, niefiltrowane, ale jest naprawdę bardzo klarowne. Yy, to myślę jest coś, na co warto zwrócić uwagę. Ja na to zwróciłem uwagę yy, już patrząc tylko z perspektywy, yy, z perspektywy butelki. Tam już było widać, że to piwo jest bardzo klarowne i tutaj się to potwierdza. On jest może minimalna, minimalna jakaś opalizacja, ale po prostu minimalna. Ciężko w ogóle jej się tutaj doszukać. Są jakieś drobinki nieduże, wyglądają troszkę na chmieliny, ale nie jestem tutaj na sto procent pewien. Minimalnie coś tam się unosi, ale klarowność tego piwa jest generalnie bardzo dobra. Słaba piana, piwo się słabo pieniło, piana się w zasadzie nie zbudowała. To, co mamy, to jest bardzo rachityczne i, i, i ciężko jakoś się do tego ustosunkować. Barwa samego piwa, jasne złoto. Ja bym powiedział, że to jest trochę taka barwa pilsowa. Jeżeli przyjmiemy tę teorię, którą jakby niektórzy tutaj głoszą, że sesyjny I P A to jest trochę taki mm, górnofermentacyjny odpowiednik pilsa, a są takie głosy, to można powiedzieć, że wizualnie nawet się to w ten sam wzorzec wpisuje. Co w aromacie ze szkła? Chmielowy, owocowy. Aromat jest generalnie dość słodki, zdominowany przez nuty owocowe. One też nie są jakoś kosmicznie intensywne, ale w tych sesyjnych I P ach to jest często, że ten aromat nie jest tak intensywny jak w klasycznym India Pale Ale. Ale jest bardzo przyjemna nuta takich dojrzałych, świeżych owoców tropikalnych z mango na czele. Może gdzieś jest nawet minimalna żywiczność, ale bardziej to jest właśnie taki bukiet owocowy. Może białe owoce też trochę, taki, taki akcent winogronowy, dojrzałe winogrona, mango. Ogólnie owocowo, przyjemnie i dość słodko w aromacie, zatem próbujemy Summer Time sesyjne I P A Browar Milicz. Wasze zdrowie. Wytrawne, wytrawne, orzeźwiające, mm, z fajnym takim lekko perfumowanym, owocowym, odchmielowym posmakiem. Jest goryczka mm, w takim typie grejpfrutowym, albedowym. Myślę, że pasuje tutaj.
Profil słodowy raczej czysty i nie powinno w sumie być inaczej, zważywszy na to, że mamy tutaj tak naprawdę tylko słód Pale Ale, a przynajmniej ja to tak rozumiem, słód jęczmienny Pale Ale, więc mniemam, że jest to single malt w tym momencie, że mamy tutaj tylko jeden, tylko jeden słód, więc ten profil słodowy jest rzeczywiście czysty. Natomiast jeżeli chodzi o chmielowość, mimo tego, że jest to sesyjne I P A, życzyłbym sobie chyba, aby było trochę bardziej intensywnie. Jest owocowość oczywiście, jest taka odświeżająca, delikatnie perfumowana nuta odchmielowa, nawet gdzieś tam z tą delikatną, żywiczną naleciałością. Ale nie jest to na pewno jakieś takie bardzo intensywne uderzenie. Ale może też nie do końca być powinno. To jakby jest kwestia do dyskusji. W końcu sesyjne I P A czymś się musi różnić od klasycznego India Pale Ale. Nie tylko niższą zawartością alkoholu, niższym ekstraktem, ale może także trochę, bym powiedział, utemperowaną intensywnością. Takie głosy się też pojawiają w przypadku, w przypadku sesyjnych I P E K. I może właśnie to tak powinno być i się wpisuje właśnie w tę filozofię. Jest to bardzo poprawne, bardzo lekkie w odbiorze, bardzo orzeźwiające piwo o czystym profilu, z wyraźnie zaznaczoną chmielowością, z umiarkowaną goryczką. Umiarkowana goryczka, ale bardzo przyjemna, krótka, w takim grejpfrutowo-albedowym typie. Coś, co lubię generalnie. Trochę, trochę mi ta goryczka trąca Warriorem, przy czym nie wiem, czy, czy był tutaj w ogóle użyty, ale takie mam skojarzenie. Taki trochę, taki trochę sesyjny, sesyjny West Coast, przy czym mógłby być dla mnie nieco intensywniejszy, jeśli chodzi o tę warstwę aromatu. No tak już jakoś mam, że w przypadku piw jasnych, chmielonych, nowofalowymi odmianami, zwłaszcza tych piw, które mają gdzieś tam I P A w nazwie, oczekuję, że jednak będzie się dużo działo w warstwie, w warstwie aromatu, jeżeli chodzi o te wszystkie owoce i te wszystkie nuty. Mówię, to tutaj jest, ale nie jest jakoś super intensywne. Przy czym bierzemy poprawkę na to, że sesyjne I P A czymś tam się musi różnić od I P ki klasycznej.
Umiarkowane nagazowanie, na pewno nie jest za wysokie, co myślę sprzyja sesyjności tak swoją drogą. Ogólnie piwo jest naprawdę smaczne, jest smaczne, jest apetyczne, pije się je bardzo przyjemnie. Szkoda, że trochę ładniej się nie pieni, myślę, że też by tutaj zyskało. Podejrzewam, że gdybym teraz tę pianę wymusił, nalewał bardziej z wysoka, to pewnie by się zbudowała jakaś całkiem przyjemna, bo teraz już przy tej dolewce jest minimalnie lepiej. Nadal nie ma rewelacji, ale jest minimalnie lepiej. I ta warstewka, która tutaj się zbudowała, można powiedzieć, że nawet jest przewagą średnich i średnio mniejszych oczek. Także nie jest źle. Odbija się fajnie chmielowo owocami, tak powinno być. Dojrzałe tropiki tutaj biorą górę, trochę białych owoców, gdzieś tam minimalnie, minimalnie trochę żywiczności również. Czysty słodowy profil. Ogólnie przyjemne piwo. Niczego nie urywa, ale jest solidnie. Nie wiem, czy mieliście okazję próbować Summer Time sesyjnego I P A z browaru Milicz, ponieważ rzecz jest chyba dość świeża, ale jeżeli mieliście okazję, to podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach pod filmem. To tyle z mojej strony. Tomasz Migdałek, Birofile vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa. Wasze zdrowie. Cześć!